Cześć. Znajdujemy się dzisiaj na Ashmoor Lakes. Jest sobota, godzina mniej więcej 3:30 w południe. Względnie mam czas do godziny 7, ponieważ bramy są zamykane na łowisko o godzinie 7 w południe, wieczorem. Także mamy względnie 3-4 godzinki do łowienia. Zabrałem ze sobą jedną wędkę, feederka i kiełbasę. Mam nadzieję złowić dzisiaj pierwszą rybę tego sezonu. A może i nie jedną, może będzie ich kilka. Jak już wiecie, pływają tutaj różne ryby pokroju brzanki, karpia, leszcze i tam jakieś jeszcze inne są tak samo. Także z nadziejami na pierwsze okazy. Jak widzicie, wchodzę tutaj do lasku. Dopiero tam w środku będą te jeziorka. Porozmawiamy sobie dzisiaj jeszcze pokrótce o konkursie, który już niedługo zostanie rozwiązany bez względu na wynik. A czy będą jakieś surprizy? No to przekonacie się sami już niedługo. A o tym wszystkim dowiecie się oczywiście w dalszej części materiału, na który Was bardzo serdecznie zapraszam. Znajduję w tej chwili jakąś miejscówkę, o ile coś będzie wolne. Jak widzicie, tam auta stoją za mną. Także ciekawe, czy moja ulubiona miejscówka będzie dostępna. I co? Ja tymczasem idę coś znaleźć. Jakieś miejsce. Zaczynamy. Tak to mniej więcej wygląda. To jest pierwszy stawik, słuchajcie. One są wszystkie połączone ze sobą jakimiś podwodnymi rurami. Także ponoć ryba jest w stanie się tutaj przesuwać między akwenami. I to jest ten pierwszy.
Tutaj przechodzimy. Jest moja miejscówka wolna, także siadam sobie na moją miejscówkę. Tutaj względnie mam trochę więcej miejsca. O, do nakręcania. Sztuczny gościu siedzi, koło niego sobie siądziemy. No i tam jest ten pośrodkowy taki trzeci akwen. One, tak jak powiedziałem, są między sobą połączone. Proszę. A ja siadam tutaj. 2 minuty minęły. No ale to coś małego będzie. Pierwsze branie, pierwsza ryba. Karpik. Skubaniutki.
No, słuchajcie, pierwszy na kiełbachę, ale niestety nic nie ma. Wszystko zjadł. Także zaraz założę kolejną i pokażę Wam, jak to robię. Pierwszy karpik sezonu. Proszę. Taki. Ze 3 kilo może ma. No więcej nie ma. Ale jest pierwsza rybka sezonu. Pięknie. Na naszą śląską kiełbasę. Wypuszczamy go. Numer 1. Słuchajcie, wiem, że Wam już pokazywałem, ale pokażę Wam jeszcze raz, jak dokładnie to robię. Czyli odkrajam sobie taki kawałek kiełbasy. O. Tak, słuchajcie, mniej więcej. Ten środek tutaj wykrajam sobie. O, w ten sposób. I to mniej więcej dzielę tak na pół. O. Jedna część idzie na włos, a te skrawki kroję na takie dwie, trzy mniejsze części. I to idzie luzem rzucone pod zestaw, a tutaj zakładam sobie. Zostawiam oczywiście skórkę. Skórka potrzebna do tego, żeby stoper się zatrzymał odpowiednio. Daję na włos. Ściągam. Stoper. I teraz stoper przez dziurkę. No dawaj. I proszę. Cyk. Zawinę jeszcze raz. O, i proszę. Tak się prezentuje zestaw. I to wszystko. Niczym więcej nie nęcę, nic więcej nie robię. Tak, standardowo, jak pokazywałem już Wam wielokrotnie. Dobra, rzucam dalej. Która jest godzina? 17. To mamy jeszcze z półtora godziny, tak spokojnie. Dobra, rzucam. Może jeszcze parę rybek wpadnie.
Numer 2. Żeby nie było. Oj, się tu zaplątało teraz. Ładnie, ładnie. O. Słuchajcie, żeby nie było, kawałek kiełbasy. Słuchajcie, mam pierwszą kiełbasiarę w tym sezonie. Pięknie. Nieduża, ale kiełbasiara. Jest pierwsza brzanka. Elegancko. Robię sobie z nią szybko pierwsze zdjęcie. Znaczy jedno zdjęcie, dwa może. I wypuszczam do wody. No nie będę jej ważył ani mierzył, żaden rekord, ale szybkie zdjęcie. Brzanisko. No. Elegancko poszła. Widzieliście to? Ile minęło? 30 sekund jak rzuciłem? 30 sekund. I to jeszcze zdeptałem, słuchajcie, kiełbasę przez przypadek. A tak i tak ją rzuciłem. Patrzcie, co się dzieje. Oj, oj. To chyba karp będzie. I to mały, zwariowany. Trzepie jak.
Oho, ho. Oho. Numer 3. Taki malutki karpiczek. Piękne ma łuski. Śliczny jest, ale jest malutki. Stoperek odzyskałem. To jeszcze raz. Taki mały szkrabek. Jak tamten, ze 2-3 kilo. Idzie do wody.
Słuchajcie, to mam w tej chwili, przed chwilą miałem jedną brzankę, taką podobną do tamtej, co wcześniej złapałem. W tej chwili mam już naprawdę przyzwoitą brzaneczkę. Nawet nie sądziłem. Trochę mi się żałowało, powiem wam szczerze, <laughs> tamtej brzanki. Bo byłem święcie przekonany, że oczywiście nacisnąłem przycisk nagrywaj, no ale tego nie zrobiłem przez przypadek. Jak odkładałem kamerę i się nie nagrało nic. W każdym bądź razie mamy jeszcze większą brzankę. Piękną brzankę. Chodź do mnie. Przyzwoita, piękna brzanka, słuchajcie. Przepiękna. Co? No to 60 parę centymetrów na pewno ma. Jest pięknisia. Naprawdę, super. Piękna rybka. Dziękuję bardzo. To już jest trzecia. Mówię, jednej nie nagrałem. Super. Mega się cieszę. Mega się cieszę. Dzisiaj jest tak gorąco, że myślałem, że w ogóle nie będą brały, a jednak kiełbasa robi różnicę. A tu widzę, że chłopaki siedzą i jedna osoba tutaj przed chwilą miała jakiegoś karpika małego, ale to wszystko. Także szału nie ma. Nic. Słuchajcie, robię zdjęcie i wypuszczamy rybkę. Super. Jest kolejna rybka. Wszystko na kiełbaskę. Słuchajcie, znalazłem sobie dzisiaj taką alternatywę w sumie, zanim pojechałem. Mówię, a wezmę troszeczkę alternatywę dla kiełbasy, gdyby ta ryba nie brała na kiełbasę. To mówię, wezmę sobie troszeczkę, wezmę sobie jakieś podajniki przede wszystkim do metody. No i trochę zanęty. Nie brałem żadnego peletu, ale widzę, że ta alternatywa i tak nie odpali. Już jest prawie godzina 6. Także, a ja na kiełbasę mam co chwilę brania. Także nic nie będę zmieniał. I to jest chyba kolejna brzanka. <laughs> No elegancko. Mówiłem wam, że to są takie kiełbasiary, że to jest masakra. Mega kiełbasiary. Patrzcie, jak ten kij chodzi. Elegantunio. A nie. Tym razem karpik.
Słuchajcie, piękną ma łuskę. Śliczny jest. Ale maluszek. Ale łuskę. Piękny lampasik, co? Prześliczny. Piękny. Idzie do wody. Kiełbasiora rules. Słuchajcie, piękny, piękny mały karpik, taki złotawy. Nie wiem, jak go nazwać, czy to ghosty będzie po angielsku, czy taki koi trochę. No piękny. Co? Maluszek, bo maluszek. Ale piękny maluszek. Śliczny, kolorowy. Super. No ten dzisiejszy dzień to mi odpłaca chyba za tamten blamaż, co? Dobra, idzie do wody. Mówiłem, że dzisiaj sobie porozmawiamy na temat konkursu. No i chyba przyszedł na to czas. Nie będę się tutaj za dużo rozpowiadał. Chciałem Wam tylko powiedzieć, że konkurs zostanie rozwiązany w następny czwartek, 26 maja. Jest to oczywiście dwulecie kanału, no i mojej urodziny. Także na pewno widzimy się w czwartek, 26 i konkurs, bez względu na to, czy zostanie odgadnięty, czy nie zostanie odgadnięty, i tak będzie rozwiązany. Jeżeli nikt z Was do czwartku nie zgadnie poprawnej odpowiedzi, zostanie wręczona nagroda pocieszenia dla jednej osoby. Także, tak jak wspomniałem, do 26 maja macie czas. Ja Was jeszcze raz zachęcam, bierzcie udział i wędkujemy dalej. Ale branie! Ale mocne branie miałem. Kurde.
Pewnie knypek znowu 5 kilo. Ale zasunął jak wściekły. Karpik. Ajcie, zwariowana. A ja wiem, ile to ma. Z 4 kilo. Największy na dzisiaj, ale zwariowany. Silny jak nie wiem. Słuchajcie, no piękny karpik. Taki. No, z 4 ten ma. Niech będzie mu. Super. Takie karpiowe maleństwo. A ile frajdy? Ile frajdy? Dobra. Zrobię zdjęcie, przerzucam jeszcze raz. Zaraz kończymy, bo już się czas kończy. Także działam. Wszystko co dobre kiedyś się kończy. 3 godzinki minęły bardzo szybko. Ja niestety już powoli muszę się zbierać. Bramy są tutaj zamykane za chwilę o godzinie 7. To już jest ostatnia rybka dzisiejszej zasiadki. Myślę, że się mega udało jak na 3 godziny połowić. Dwóch rybek wam nie pokazałem. Dwóch karpików, jednej brzany. Ale nie szkodzi. Ważne, że są pierwsze ryby i jest pięknie. Słuchajcie, tak czy inaczej, widzimy się w czwartek, 26 maja. Jak wam się podobało, to oczywiście zachęcam was do subskrybowania, lajkowania, komentowania. I taka jedna mała jeszcze anegdotka, zanim wypuszczę tego szalonego karpika. Wiecie, jaka jest różnica między łowieniem na kiełbasę a takimi utartymi sposobami? Wiecie, jak to na metodę, czy tam inne różne sposoby, gdzie tego towaru naprawdę ma się dużo i wszystkiego po kolei. Tym, że tego towaru nie trzeba dużo, wystarczy kawałek kiełbasy, a co najwyżej na koniec dnia będziecie pachnieć wędzonką z odrobiną zapachu karpika. Tym dobrym akcentem kończymy. Trzymajcie się ciepło, widzimy się w czwartek. Cześć!